No właśnie, bo myślałem, że się zepsuło. Nie, nie, już radio działa, wszystko jest ok, także trzeba się cieszyć, że propagacja jest, można, się po-, można, można sobie pogadać. Aż mi się język plącze. Trzymaj się, wszystkiego dobrego, bo już słyszę następnego breka.
Oskar Sierra trzy trzy dziewięć.
<clears throat> Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Proszę, Oskar Sierra trzy trzy dziewięć.
Witam, z tej strony Paweł Ulesie, Dolny Śląsk. Bardzo ładnie, pięknie dzisiaj do mnie dobijasz, pięć dziewięć dla Ciebie.
<clears throat> Witam serdecznie, Pawle, Krzysiek Norwegia, Oskar Sierra jeden dwa dziewięć. Troszeczkę większą mocą pracuję, ale no ciebie tu troszeczkę słabiej odbieram. Zaraz ci przekażę taki dokładniejszy raport, ale oczywiście za modulację jest pięć over.
Bardzo właśnie słyszę, tam inni się dobijają bardzo dobrze. Powiedz mi, jak u Ciebie pogoda?
Już ci przekazuję. No pogoda u mnie taka jest, powiem ci, papra, papra, deszcz, paprze się to deszcz ze śniegiem, delikatnie na plusie jest i tak będzie jeszcze jutro, tam chyba cztery pięć stopni ma być, ale od poniedziałku wraca zima, mróz wraca i, i śnieg, także o, tak to będzie wyglądało, over.
No to dokładnie jest to samo co u nas, tyle, że akurat w tym miejscu, gdzie ja jestem, to zimy to praktycznie nie ma, jest szaro, buro. Mam nadzieję, że się zima w końcu też i zacznie, także bardzo miło było mi Ciebie usłyszeć po dłuższej przerwie, także pozdrawiam i się przyda Ciebie, do usłyszenia.
Fajnie, również dziękuję za Q S O, pozdrawiam serdecznie. Oj, nie wiem, czy teraz za mocno nie zjechałem z mocą. Powiedz, czy ty mnie odbierasz?
Cały czas od, jeszcze odbieram. Powiem, że mam zakłócenie, ale cały czas Cię odbieram.
Okej, bo z wysterowaniem zjechałem, zau-, zauważyłem, że na wzmacniaczu, że jest bardzo, bardzo mało. <clears throat> Ale jest okej. Trzymaj się, dziękuję za Q S O, pozdrawiam serdecznie, e, z północy i do następnych spotkań.